No i witam wszystkich serdecznie z Sosnowca Klimontowa. No a powiem wam, wchodzę dziś na teren kopalni, bo coś wam chcę pokazać. Miejsce historyczne, a niebawem może przestanie istnieć. No właśnie, zerknijcie na to, wchodzę przez byłą bramę, która doprowadzała do kopalni Klimontów. Te budynki na pewno przetrwają, bo są kupione. Są tam firmy prywatne. Ale popatrzcie na tego biedaka i kolejnego, który jest za nim, którego wam też pokażę. On najprawdopodobniej nie przeżyje tego wszystkiego. Tam zaczyna się budowa tak jakby jakiegoś osiedla na byłym terenie kopalni. No właśnie, a taka ciekawostka, dlatego tu też kręcę ten materiał. O tym budynku, który jest przede mną. No, był to budynek, w którym mieścił się obóz. Właśnie, niemiecki obóz zagłady. No, został on założony pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, no i funkcjonował do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. No, obóz składał się też z drewnianych baraków, które przylegały do tego, co tu widzimy teraz. No, w których pracowali przymusowo jeńcy brytyjscy. Wchodzę do środka. Zobaczymy, jak to mniej więcej po latach w ruinie wygląda. Wiadomo, jeńcy pracowali w kopalni Klimontów na dole i na powierzchni. Idę przez taki ciemny korytarz. Wszędzie roztopy śniegu, wszędzie kapie woda. Wyjdę sobie tutaj na zewnątrz. Już wam to pokazuję. To, co z tego zostało. Tak jak powiedziałem i wspomniałem wcześniej, niebawem no będzie to wszystko rozebrane. No obóz ten podlegał administracyjnie pod obóz Lambsdorff Łambinowica. No i tak jak wcześniej wspomniałem, rozglądam się, bo to wszystko popękane. No był to obóz jeńców brytyjskich. Dopracowali tutaj, wiadomo, przymusowo.
No powiem wam, wyżywienie w takim obozie było bardzo niskiej jakości. Mianowicie wodnista zupa, kawałek chleba z margaryną, no i kawa zbożowa. Powiem wam, kalorii w tym wiele nie było. Pracując ciężko na kopalni, ci ludzie przechodzili piekło. No wstępnie, bo wam powiedziałem o tej pracy górników, właśnie jeńców brytyjskich. No wstępnie pracowali oni na placu drzewnym, w ogóle na powierzchni. Dopiero z czasem wpuszczono ich. Będę musiał tutaj skoczyć, ale to wyłączę kamerę. Dopiero z czasem wpuszczono ich do pracy pod ziemią. No jeńców brytyjskich, których tutaj przymusowo męczono, jakby to powiedzieć, przy tej pracy przymusowej w kopalni, było około pięćset osób. No jeszcze trochę pokręcę się po tej części podziemnej tego byłego obozu pracy. Spróbuję dostać się tam do góry, by wam pokazać, jak obiekt wyglądał w górnej części. Właśnie w tej, której kamerą tam pokazuję. Znalazłem dogodne miejsce do wejścia na wyższy poziom. Jestem już u góry, zerknijcie na to. Tak to mniej więcej wygląda. Zachowały się tu jeszcze stare kafelki, ale to już pewnie kafelki z czasów świetności kopalni Klimontów w Sosnowcu.
Była stara portiernia, tam w tle widnieje, przez którą przechodziłem, pokazywałem wam. Popatrzcie, jak to wszystko wygląda z góry. No zupełnie inaczej. Plac drzewny znajdował się tam. Obecnie wszystko jest no, wynajęte przez firmy prywatne. To, co się dało. To, co się nie dało. Tak jak wspomniałem wcześniej o tym terenie kopalni, no przejmuje najprawdopodobniej jakiś deweloper. Powstanie tu osiedle. Ale do końca nie wiem, czy osiedle. No jeżeli ktoś z moich subskrybentów wie więcej na ten temat, piszcie w komentarzach. Serdecznie dzięki. Tutaj te kafelki, które pokazywałem wam tam, no wyglądają o wiele ładniej. A tak zrównany teren kopalni Klimontów wygląda na dzień dwudziestego czwartego grudnia. Mamy dzisiaj Wigilię, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No ja wyszłem już z terenu kopalni, jeszcze zejdę tą drogą na dół, coś wam pokażę. No mianowicie zeszłem tą drogą na dół i już wam pokazuję i mówię, o co chodzi. To taki dodatek do filmu. Dawniej, wiadomo, przy każdej kopalni były szkoły górnicze, zasadnicze, techniczne i tak dalej. Tutaj uczniowie mieli swoje praktyki. Obecnie firma prywatna, tutaj taki bunkier grzybek stoi po tej stronie. Zobaczyłem, że teren się zmienił. Miałem okazję być na tym obiekcie trzydzieści lat temu. Była tutaj taka sztuczna sztolnia. Nie wiem, czy ona tam jeszcze jest, bo strasznie jest to wszystko zagracone. Ćwiczebna. A tam były warsztaty, gdzie robiono dla kopalni wszelkiego typu zawiesia na okablowanie i tak dalej. No dobra, uciekam z tego miejsca, nie kończę materiału, bo ostatecznie poruszę temat niesamowitej zagadki historii jeszcze Klimontowa.
No, przeniosłem się w inne miejsce. Zobaczcie na to. Na pewnym moim materiale też już o Klimontowie, o kopalni była ta budowla, kapliczka. A historia jej taka, no, że ponoć pod nią znajdują się korytarze, znajdują się jakieś nieznane podziemia, potwierdzone przez starych mieszkańców właśnie Klimontowa, żyjących i nieżyjących, że tu gdzieś pod ziemią jest jakiś korytarz prowadzący nie wiadomo dokąd, skąd. Dlatego mój apel do wszystkich, którzy oglądają mój film i tak dalej. Jeżeli coś wiecie więcej na temat tych podziemi, na temat tego obiektu, piszcie w komentarzach, a może dowiemy się czegoś więcej niż do tej pory. No ja powoli będę kończył materiał na dziś z tego Klimontowa, z obozu jenieckiego, spod tej kapliczki, która jest za moimi plecami. Jeżeli mój film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, oglądajcie mnie na bieżąco, dowiecie się sporo historii, ciekawostek i tym podobnie. Do usłyszenia z Klimontowa. Dzielnica Sosnowca oczywiście, nie mylcie, bo pod Kielcami jest coś podobnego, taka sama miejscowość.